Moim kanale. Dzisiaj tutaj sobie zagramy w Polish Car Driving. Zawieziemy sobie jedną paczkę. Filmy będą bardzo bardziej dokładniejsze, bo zatrudniłem sobie montażystę. No nie zatrudniłem, mam go za darmo, ale no. Zaczynamy. Oczywiście będziemy jechać niezaładowanym autem, bo to jest klasyk u mnie, no przepraszam bardzo. Jakbym ja nie jechał załadowanym autem, no to by było, wiecie, coś. W jednym filmiku tylko jechałem załadowanym, to było w ogóle ble, moja tradycja. No. Jest 16:05. Gdzieś tam, ja nagrywam to w środę tego 4 kwietnia i on się w tym dniu pojawi. Mam nadzieję, że teraz będę częściej na YouTubie tutaj, ale z jednego powodu nie mogłem nagrywać, no nie miałem swojego studia, byłem tak jakby, no musiałem nagrywać, gdy nie było w domu, nie powiem kogo, ale po prostu musiałem dzielić z nim mój pokój. Teraz mam już oficjalny swój, mam już, mogę sobie nagrywać codziennie. Wyłączymy czat. Elegancko. No i oczywiście no niezaładowany, no profesjonal. I ogólnie to sobie żartuję z tym niezaładowanym, że to będzie klasyk, ale no dzisiaj to nagrywam na szybko, bo ja o 18 też i już nie mogę w ogóle siedzieć przy kompie, bo no nie mam czasu za bardzo w poniedziałki i w środy o 18 nie mam czasu, a dlaczego to wam nie powiem. No muszę już o 17:30 wyjść z domu. O Boże. Ogólnie mam Opla za 40. Przepraszam. Przepraszam, naprawdę, tego co teraz walnąłem, przepraszam. Ja po prostu jeżdżę niezaładowanym autem. Ja no super, jeszcze mi pociąg jedzie. Ogólnie dziś nie będziemy jeździć przepisowo, dlatego przepraszam za moją jazdę tu ogólnie. No widzicie, no tak, takie mam lagi. To jest tragedia po prostu. No ja przepraszam, bo chyba walnę w lampę, ale ja przepraszam za tych, co walę, mi się jeszcze tu ładuje. Mam 40, ogólnie auto jest nowe ze wczoraj. Kupiłem je. Boże, ile tu ludzi mi pisze na Messengerze. Sobie jeszcze odczytuję, więc w trakcie to wiesz. Już odpisuję.